Zimowy cud. Bałwanek, który nauczył się latać. Na przedmieściach małego miasteczka w polskich górach mieszkała trójka najlepszych przyjaciół. Pola była dziewczynką o błękitnych oczach i długich blond włosach. Miała niezwykłą wyobraźnię, która potrafiła ożywić każdy, nawet najbardziej zwyczajny dzień. Marysia, jej wierna towarzyszka, wyróżniała się brązowymi włosami do ramion i spokojnym usposobieniem. Była głosem rozsądku w ich paczce. Stefan, błękitnooki chłopiec z jasnymi, krótkimi włosami, miał niespożytą energię i zarażał innych swoją odwagą. Miasteczko, w którym mieszkali, było znane z pięknych zim i malowniczych krajobrazów. Każdego roku w ferie dzieci zbierały się na polanie niedaleko swoich domów, by bawić się na śniegu. Tego roku zima była wyjątkowo śnieżna, a słońce połyskiwało na skrzących się białych połaciach. Pewnego mroźnego ranka Pola wbiegła na polanę z błyskiem w oku. Mam pomysł! Zawołała, zatrzymując się przed Stefanem i Marysią. Zbudujmy bałwana, ale nie byle jakiego. Zróbmy największego i najpiękniejszego bałwana, jakiego kiedykolwiek widziano w całym miasteczku. Marysia pokiwała głową. To może być zabawne, ale musimy się postarać, żeby naprawdę był wyjątkowy. Pewnie, że się postaramy. Stefan rzucił rękawicę na śnieg. Ale to ja zrobię mu nos. Marchewkowy? Zapytała Pola, unosząc brew. Oczywiście. Co to za bałwan bez marchewki? Stefan zaśmiał się, po czym złapał garść śniegu i zaczął formować pierwszą kulę. Dzieci zabrały się do pracy. Toczyły ogromne kule śniegu, które stawały się coraz większe i cięższe. Ustawienie trzeciej kuli na samej górze wymagało współpracy, a nawet kilku przerw na odpoczynek. Gdy bałwan był gotowy, Pola przyniosła marchewkę. Stefan znalazł guziki na oczy i usta, a Marysia włożyła na głowę bałwana stary garnek, który znalazła w szopie dziadka.
Bałwan wyglądał wspaniale, wysoki, majestatyczny i dumny. Dzieci nazwały go po prostu Bałwanek. Jutro przyniesiemy mu jeszcze szalik i może jakieś rękawiczki, zaproponowała Pola, zacierając dłonie z zimna. Dzieci z żalem zostawiły bałwanka na polanie i wróciły do domów. Tego wieczora niebo zasnuły ciężkie chmury, a wkrótce potem rozpętała się burza. Śnieg wciąż padał, a wiatr świszczał, targając gałęziami drzew. Gdy błyskawice rozjaśniały noc, jedna z nich trafiła prosto w głowę bałwana. Rozległ się huk, a światło na chwilę wypełniło całą polanę. Coś niezwykłego się wydarzyło. Bałwanek poruszył ręką, potem drugą. Zrobił pierwszy krok i otworzył oczy, jakby po raz pierwszy widział świat. Bałwanek rozejrzał się wokoło, zaintrygowany wszystkim, co go otaczało. W oddali zobaczył światła miasta. Były jasne i migoczące, a ich blask wydawał się go przyciągać. Postanowił je zobaczyć z bliska. Poruszając się niezdarnie, wyruszył w kierunku miasteczka. Droga była długa, ale bałwanek był uparty. Z każdym krokiem śnieg skrzypiał pod jego stopami, a on coraz bardziej podziwiał świat dookoła. Nie zauważył nawet, jak dotarł na skraj miasta, gdzie ludzie zebrali się na wielkim stadionie. Odbywały się tam zawody Pucharu Świata w skokach narciarskich, wydarzenie, które co roku przyciągało tłumy turystów. Bałwanek, zaintrygowany hałasem i światłami, przeszedł przez bramki, niezauważony przez ochronę i zaczął wspinać się na szczyt skoczni. Wspinaczka była wyzwaniem, ale gdy dotarł na górę, zauważył, że tłum wiwatuje i patrzy na niego z zachwytem. Usiadł na belce startowej, nieświadomy, że zaraz wykona coś niezwykłego. Tłum zaczął klaskać, zachęcając go do działania. Bałwanek, nie zastanawiając się długo, odepchnął się i ruszył w dół. Jego lot był niesamowity. Bałwanek poszybował wysoko, a jego lądowanie było idealne. Sędziowie spojrzeli na siebie w osłupieniu. Wynik był rekordowy. Publiczność oszalała z radości, wiwatując na cześć niezwykłego skoczka. Tymczasem Pola, Marysia i Stefan oglądali zawody w swoich domach. Kiedy zobaczyli bałwanka na ekranie, ich szczęki opadły. To nasz bałwanek! Wykrzyknęła Pola, wskazując palcem na telewizor.
Ale jak to możliwe? Zapytała Marysia, nie mogąc oderwać wzroku od ekranu. On naprawdę skacze. Stefan był w szoku, ale jednocześnie czuł dumę. Bałwanek stał się gwiazdą. Media na całym świecie rozpisywały się o niezwykłym skoczku, który zdobywał kolejne nagrody. Jego kariera rosła w zawrotnym tempie, a on sam podróżował z zawodów na zawody, jednak dzieci wiedziały, że nie mogło to trwać wiecznie. Wiosna zbliżała się nieubłaganie, a z nią ciepłe dni, które mogły być zgubne dla ich przyjaciela. Pola, Marysia i Stefan spotkali się na polanie, by przedyskutować, co zrobić. Nie możemy pozwolić, by się rozpuścił, powiedziała Marysia ze smutkiem. Ale on jest taki szczęśliwy, zauważyła Pola. Może mógłby pojechać tam, gdzie zawsze jest zimno, zaproponował Stefan. Na przykład na Antarktydę. Po długich rozmowach dzieci przekonały bałwanka, że jego przyszłość leży na dalekiej północy. Bałwanek stanął na szczycie antarktycznej skoczni, otoczony niekończącymi się połaciami śniegu i lodu. Światło polarnej zorzy tańczyło na niebie, nadając tej chwili wyjątkowej magii. Na trybunach zgromadziły się tłumy z różnych zakątków świata. Wszyscy przyszli zobaczyć ostatni skok legendarnego skoczka. Dzieci, choć oddalone o tysiące kilometrów, oglądały wszystko na ekranach telewizorów, czując zarówno dumę, jak i smutek. Wiedziały, że to ostatni raz, gdy zobaczą swojego przyjaciela w akcji. Bałwanek, uśmiechając się do wszystkich, uniósł śnieżną rękę w geście pożegnania. Po chwili skupił się i odepchnął z belki startowej. Jego lot był najpiękniejszy ze wszystkich, jakby leciał nieskończenie długo, unoszony przez wiatr. Gdy wylądował, tłumy wybuchły aplauzem, a zorza polarna rozświetliła niebo jeszcze intensywniej. Po ceremonii bałwanek spojrzał w stronę kamer, jakby chciał powiedzieć: dziękuję, że pozwoliliście mi przeżyć tę przygodę. Potem odwrócił się i ruszył w głąb antarktycznego krajobrazu, znikając wśród lodowych gór. Pola, Marysia i Stefan siedzieli w ciszy. Pola w końcu przerwała milczenie. Myślicie, że bałwanek nas jeszcze pamięta? A może kiedyś wróci, choć nikt nie odpowiedział. W sercu każdego z nich tliła się iskierka nadziei.
Kolejnej zimy, gdy dzieci wspólnie bawiły się na górce, nagle zaczął padać śnieg. Ale nie był to zwykły śnieg. Padał tylko w miejscu, gdzie znajdowały się dzieci i dziwnie błyszczał w świetle zimowego słońca. Pola złapała płatki śniegu w ręce, a Stefan spojrzał w górę z niedowierzaniem. Ten śnieg, zaczęła Marysia, patrząc na błyszczące płatki. To musi być od naszego bałwanka. Dzieci spojrzały na siebie z uśmiechem i zrozumiały. Ich przyjaciel nigdy o nich nie zapomniał.